Siemanko, ja jestem Rafcioo 13, a to jest mój pokój, oddzielny odcinek, tak? Chcieliście. O, Michał po odcinku Q&A. <laughs> Dobra, no to łóżko tam, o, okienko, o. Wcześniej padało, niestety. Ale widać, że będzie padać. No i tu Michał, taki malutki, ale skromny. Kola. Osio, kola, lol. Jeszcze dzisiaj będzie odcinek z... No, zobaczycie, będzie odcinek, trzeci odcinek, także hashtag stópki. Siema!